Cześć, słuchajcie, mam nadzieję, że Was wystraszyłem miniaturką. Tak, nowe zmiany, które wejdą niedługo, jeszcze nie wiadomo kiedy, ale dniem 8 sierpnia ministra klimatu, pani Paulina Hennig-Kloska wysłała do ministra sprawiedliwości taką jakby zapytanie albo taki jakby prośbę, żeby zwiększyli kary za jeżdżenie kładami, krosami, motorowerami, ogólnie motocyklami w terenie leśnym, poza drogami leśnymi oznaczonymi, poza osobami uprawnionymi do tego. No i ceny, tak jak były w miniaturce, nie mniej niż 3000 zł, kara grzywny, kara pozbawienia wolności, czyli kara aresztu oraz kara pozbawienia wolności. W przypadku recydywy będą zabierali pojazdy. Będę informował oczywiście na bieżąco.